Ten dzień miał być celebracją, naszą prywatną, cichą fetą na cześć 10 lat wspólnego życia. 10. rocznica ślubu. Pamiętam, jak rano prasowałam mu koszulę, czując w powietrzu ekscytację i zapach jego ulubionej kawy. On pakował walizkę na ważną delegację, a ja planowałam niespodziankę na jego powrót. Nie miałam pojęcia, że on też ma dla mnie niespodziankę. Taką, która nie mieściła się w pudełku z kokardą, ale w jednym krótkim SMS-ie. Wiadomości, która przyszła po południu wraz z inną, znacznie gorszą informacją z banku. Tego dnia mój mąż nie tylko zakończył nasze małżeństwo. On wymazał naszą wspólną przeszłość i ukradł mi przyszłość. A ja, stojąc pośrodku ruin, postanowiłam, że nie oddam mu satysfakcji oglądania mojego upadku. Postanowiłam zbudować na tych zgliszczach coś, czego nigdy się nie spodziewał. Moją siłę. Nazywam się Anna, mam 34 lata i do niedawna myślałam, że mam wszystko, czego pragnęłam. Może nie było to życie jak z okładki magazynu, ale było nasze. Moje i Piotra. Poznaliśmy się na trzecim roku studiów. Ja na architekturze krajobrazu, on na zarządzaniu. Piotr od zawsze był ambitny, z oczami wpatrzonymi w przyszłość, w której widział siebie na szczycie korporacyjnej drabiny. A ja? Ja go w tym wspierałam. Kochałam jego pasję, jego determinację. Wierzyłam w niego bardziej niż ktokolwiek inny. Pobraliśmy się rok po studiach. Młodzi, zakochani i pełni nadziei. Nasze pierwsze mieszkanie było maleńką kawalerką na kredyt, w której ściany uginały się od planów i marzeń. Pamiętam noce spędzone na podłodze, na jednym materacu, przy butelce taniego wina, gdy planowaliśmy nasze życie. On opowiadał o projektach, które poprowadzi, o zespole, którym będzie zarządzał. Ja szkicowałam ogrody, które kiedyś zaprojektuję, tworząc zielone oazy w betonowych dżunglach miast. Z biegiem lat jego kariera nabrała rozpędu. Piął się coraz wyżej w strukturach dużej firmy deweloperskiej. Zmieniliśmy kawalerkę na przestronny apartament z widokiem na miasto. Moje marzenia o własnej pracowni projektowej zeszły na dalszy plan. Jeszcze nie teraz, Aniu, mówił Piotr. Poczekajmy, aż spłacimy większą część kredytu, aż moja pozycja będzie stabilniejsza. Wtedy będziesz mogła robić, co tylko zechcesz, bez presji. A ja czekałam. Zrezygnowałam z kilku obiecujących zleceń, bo kolidowały z jego ważnymi wyjazdami czy firmowymi bankietami, na których musiałam być u jego boku. Uśmiechnięta, elegancka, wspierająca żona człowieka sukcesu. Stałam się częścią jego wizerunku. I chociaż czasem czułam ukłucie żalu za niezrealizowanymi projektami, tłumaczyłam sobie, że gramy do jednej bramki, że jego sukces jest naszym wspólnym sukcesem. Nasze życie toczyło się ustalonym rytmem. Praca Piotra, jego delegacje, nasze wspólne weekendy, które stawały się coraz rzadsze. On był zmęczony, zestresowany. Ja starałam się stworzyć mu dom, oazę spokoju, do której mógł wracać. Dbałam o wszystko. Rachunki, zakupy, organizacja naszego życia towarzyskiego. Znałam na pamięć jego kalendarz, wiedziałam, kiedy ma ważne spotkanie i co lubi zjeść na kolację po ciężkim dniu.
Byliśmy maszyną, dobrze naoliwionym mechanizmem. Gdzieś po drodze zniknęła spontaniczność, zniknęły te noce na podłodze z tanim winem, ale miłość, jak myślałam, wciąż tam była. Przekształciła się w dojrzałe partnerstwo, w głębokie przywiązanie i zaufanie. Zaufanie. Jakie to ironiczne słowo. Ufałam mu bezgranicznie. Kiedy mówił, że musi jechać na trzydniową delegację do Berlina akurat w naszą 10. rocznicę, poczułam rozczarowanie, ale przyjęłam to ze zrozumieniem. To niezwykle ważne spotkanie, kochanie. Od tego zależy ogromny projekt. Odbijemy to sobie z nawiązką, obiecuję. Uwierzyłam. Nawet pomogłam mu się spakować. Wyprasowałam jego najlepsze koszule, wsunęłam do walizki mały drobiazg, spinki do mankietów z wygrawerowaną datą naszego ślubu. Miała być niespodzianką. Chciałam, żeby nosząc je, pomyślał o mnie, o nas. Tamtego poranka, gdy zamykał za sobą drzwi, pocałował mnie w czoło i powiedział: kocham cię. Zadzwoń, jak tylko wyląduję. Patrzyłam za nim przez okno, aż jego taksówka zniknęła za rogiem. A potem zaczęłam przygotowania do naszej spóźnionej rocznicy. Zamówiłam jego ulubione owoce morza, kupiłam butelkę szampana, który piliśmy na naszym weselu. Czułam ciepło w sercu. 10 lat. To piękny wynik. Przetrwaliśmy tyle burz, tyle wyzwań. Czułam dumę, dumę z nas. Byłam pewna naszej miłości jak niczego na świecie. Byłam głupia, tak potwornie, niewyobrażalnie głupia. Światło wpadające przez wysokie okna naszego salonu malowało na dębowej podłodze złociste pasy. Był wtorek, godzina 7 rano, dzień naszej 10. rocznicy. Zapach świeżo parzonej kawy, tej z małej, rzemieślniczej palarni, którą Piotr tak uwielbiał, mieszał się z zapachem jego wody po goleniu. Stałam w kuchni, ubrana w jego za dużą koszulę, mieszając w filiżance i uśmiechałam się do siebie. Gotowy na podbój Berlina? Zapytałam, gdy wszedł do kuchni, zapinając pasek od zegarka. Miał na sobie idealnie wyprasowany grafitowy garnitur. Wyglądał na człowieka, który dokładnie wie, czego chce i jak to osiągnąć. Prawie. Jeszcze tylko ostatnie poprawki w prezentacji, odpowiedział, całując mnie przelotnie w policzek. Jego dotyk był chłodny, profesjonalny. Zbyłam to, tłumacząc sobie, że jest już myślami na spotkaniu. Dziękuję za kawę. Ratujesz mi życie. Taka moja rola, zażartowałam, podając mu kubek. Wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy, kochanie. Spojrzał na mnie, a w jego oczach na ułamek sekundy pojawiło się coś, czego nie potrafiłam wtedy nazwać. Może zmieszanie? Zakłopotanie? Trwało to tak krótko, że uznałam to za przywidzenie. Tobie również, Aniu. Przepraszam, że tak wyszło. Wiesz, że gdybym mógł, odwołałbym to wszystko. Podszedł i objął mnie. Jego uścisk był mechaniczny, jakby odhaczał kolejny punkt na liście zadań do zrobienia przed wyjściem. Odbijemy to sobie. Pojedziemy gdzieś na długi weekend, tylko my dwoje. Obiecuję. Trzymam cię za słowo, wyszeptałam w jego ramię. Spakowałam ci te nowe spinki. Może przyniosą ci szczęście. Uśmiechnął się blado.
Dzięki, muszę lecieć. Taksówka już czeka. Zadzwoń, jak wyląduję. Kocham cię. Ja ciebie też, odpowiedziałam, patrząc, jak chwyta za rączkę walizki i wychodzi. Przez chwilę stałam w ciszy, wsłuchując się w oddalający się stukot kółek na chodniku. Mieszkanie nagle stało się puste i ciche, ale nie czułam smutku. Czułam raczej podekscytowanie na myśl o niespodziance, którą szykowałam. Miałam cały dzień dla siebie. Poszłam na długi spacer, potem do kwiaciarni, gdzie kupiłam naręcze białych piwonii, tych samych, które miałam w bukiecie ślubnym. Wróciłam do domu i zaczęłam gotować. Chciałam, żeby po powrocie czekała na niego uroczysta kolacja, nawet jeśli spóźniona o kilka dni. Koło 3:00 po południu, gdy wyjmowałam z piekarnika ciasto czekoladowe, zawibrował mój telefon. Na ekranie wyświetlił się numer Piotra. Uśmiechnęłam się. Pewnie wylądował i dzwoni, jak obiecał. Odebrałam z radosnym „Cześć, kochanie”, ale po drugiej stronie była cisza. A potem zamiast jego głosu usłyszałam powiadomienie o nowej wiadomości. Spojrzałam na ekran. To był SMS. Od niego. Serce podskoczyło mi do gardła, gdy czytałam te kilka słów na ekranie telefonu. Litery tańczyły mi przed oczami, składały się w zdanie, które nie miało żadnego sensu. Przepraszam, Aniu. Nie mogę tak dłużej. Chcę rozwodu. Nie wracam. Przeczytałam to raz, potem drugi i trzeci. To musiał być jakiś potworny, absurdalny żart. Może któryś z jego kolegów zabrał mu telefon? Może to jakaś pomyłka? Wybrałam jego numer. Sygnał, sygnał, a potem poczta głosowa. Abonent jest czasowo niedostępny. Spróbowałam jeszcze raz i jeszcze raz. Nic. Stałam na środku kuchni z telefonem w drżącej dłoni. Zapach ciasta czekoladowego, który jeszcze przed chwilą wydawał się tak domowy i kojący, teraz przyprawiał mnie o mdłości. Spojrzałam na stół zastawiony porcelaną, na wazon pełen piwonii. Wszystko to wyglądało jak scena z jakiegoś surrealistycznego filmu. Mój mózg pracował na najwyższych obrotach, próbując znaleźć logiczne wytłumaczenie. Może został do czegoś zmuszony? Może ma kłopoty? Mój Piotr, mój stabilny, przewidywalny Piotr, nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Nie w ten sposób. Nie przez SMS-a. Nie w naszą rocznicę. Wtedy telefon zawibrował ponownie. Tym razem było to powiadomienie z aplikacji bankowej. Standardowy alert, który ustawiliśmy lata temu. Powiadomienie o transakcji powyżej 1000 złotych. Otworzyłam aplikację, wciąż z jakąś irracjonalną nadzieją, że to wszystko zaraz się wyjaśni. Na ekranie zobaczyłam historię naszego wspólnego konta. Tego, na które wpływała pensja Piotra i moje dochody z dorywczych zleceń. Tego, z którego opłacaliśmy kredyt, rachunki. Na którym trzymaliśmy oszczędności naszego życia. Godzina 14:52. Przelew wychodzący.
Odbiorca: Piotr Kowalski, konto indywidualne. Kwota 180 352 34 zł. A pod spodem drukowanymi literami, które zdawały się krzyczeć z ekranu, dostępne środki 0 0 PLN. Zabrał wszystko. Co do grosza. Wyczyścił konto, które budowaliśmy przez 10 lat. Zostawił mnie z zerem. Z kredytem hipotecznym na mieszkanie i rachunkami, które lada dzień miały przyjść. Upuściłam telefon. Uderzył o kafelki z głośnym trzaskiem, a dźwięk ten był jak odgłos pękającego szkła w mojej głowie. Świat zawirował. Musiałam usiąść, bo nogi odmówiły mi posłuszeństwa. Oparłam głowę o zimną ścianę szafki kuchennej i próbowałam oddychać, ale do płuc nie docierało powietrze. To nie był żart, to nie była pomyłka, to była egzekucja. Chłodna, skalkulowana egzekucja naszego małżeństwa i mojego poczucia bezpieczeństwa. On to zaplanował. Pakując walizkę, całując mnie na pożegnanie, obiecywał wspólny wyjazd, wiedząc, że już nigdy nie wróci. Wiedząc, że za kilka godzin zniszczy mi życie jednym kliknięciem. Pierwsza noc była najgorsza. Chodziłam po mieszkaniu jak duch, dotykając przedmiotów, które jeszcze rano były symbolami naszego wspólnego życia, a teraz stały się bolesnymi reliktami. Jego kubek do kawy stał w zlewie. Jego książka leżała otwarta na szafce nocnej. Jego zapach wciąż unosił się na poduszkach. Każdy kąt krzyczał jego imieniem. Nie płakałam. Byłam w stanie szoku, odrętwienia. Czułam się, jakbym oglądała swoje życie z zewnątrz, przez grubą szybę. To nie mogło dziać się naprawdę. O 2:00 w nocy usiadłam na podłodze w salonie, w tym samym miejscu, gdzie lata temu planowaliśmy przyszłość, i wpatrywałam się w ciemne okna. Czekałam. Chyba na to, że on zadzwoni i powie, że to wszystko nieprawda, że wróci. Ale telefon milczał. Dopiero nad ranem, gdy pierwsze blade światło wdarło się do mieszkania, odrętwienie zaczęło ustępować miejsca bólowi. To był ból fizyczny, rozrywający klatkę piersiową. I wtedy zaczęłam płakać. Płakałam za 10 latami mojego życia, które oddałam człowiekowi, który potraktował mnie jak zbędny balast. Płakałam nad swoją głupotą, nad swoją ślepą wiarą w jego miłość i uczciwość. Płakałam, aż zabrakło mi łez i sił. W końcu, koło południa, resztkami świadomości wybrałam jedyny numer, który przyszedł mi do głowy. Małgosia, moja przyjaciółka od czasów liceum. Odebrała po pierwszym sygnale. Ania, co się dzieje? Twój głos. Jej zaniepokojenie przebiło się przez moją apatię. Nie byłam w stanie mówić. Z moich ust wydobył się tylko zduszony szloch. Już jadę, powiedziała i rozłączyła się. Pojawiła się po 20 minutach z siatką pełną jedzenia, którego nie byłam w stanie tknąć, i butelką wina. Zastała mnie skuloną na kanapie, owiniętą kocem. Spojrzała na mnie, potem na nietkniętą, wczorajszą kolację na stole, na rozbity telefon leżący na podłodze.
Nic nie powiedziała. Po prostu usiadła obok, objęła mnie i pozwoliła mi płakać w swoje ramię. To ona poskładała kawałki tej historii w całość. Znalazła mój stary telefon, przełożyła kartę SIM. Pomogła mi zablokować wspólne karty kredytowe, chociaż wiedziałyśmy, że jest już za późno. To ona, z chłodną logiką, której mi całkowicie brakowało, powiedziała: musisz wiedzieć, z kim masz do czynienia. Musisz sprawdzić, gdzie on jest naprawdę. W Berlinie, wyszeptałam, na spotkaniu. Małgosia spojrzała na mnie ze współczuciem. Aniu, on nie jest w Berlinie. Wtedy po raz pierwszy poczułam coś poza bólem i szokiem. To była maleńka, tląca się iskierka. Iskra gniewu. Gniew był jak zastrzyk adrenaliny w wyczerpany organizm. Przez ostatnie 48 godzin byłam ofiarą. Pasywną, zapłakaną, złamaną. Ale słowa Małgosi obudziły we mnie coś uśpionego. Potrzebę poznania prawdy. Całej, nawet najbardziej bolesnej. Wieczorem, gdy Małgosia przygotowywała coś, co nazwała zupą mocy, usiadłam przed laptopem. Palce trzęsły mi się, gdy wpisywałam hasło do jego profilu na portalu społecznościowym. Znałam je, oczywiście. Używaliśmy tego samego hasła do wszystkiego. Kolejny symbol naszego rzekomego zaufania. Jego profil był nieskazitelny. Zdjęcia z firmowych eventów, profesjonalne portrety, kilka naszych wspólnych zdjęć z wakacji sprzed roku. Nic podejrzanego, żadnego śladu z Berlina. Ale Małgosia nauczyła mnie myśleć jak detektyw. Zaczęłam przeglądać listę jego znajomych, szukając kogoś nowego, kogoś z pracy, o kim mógł wspominać. I wtedy ją znalazłam. Kinga. Młoda, może 25-letnia, z burzą blond loków i uśmiechem, który był jednocześnie niewinny i drapieżny, pracowała w jego dziale. Pamiętałam, że Piotr wspominał o nowej, zdolnej asystentce. Kliknęłam w jej profil. Był publiczny. A tam na samej górze było zdjęcie dodane zaledwie kilka godzin temu. Zdjęcie przedstawiało dwie szklanki z egzotycznymi drinkami na tle turkusowego oceanu i białego piasku. Podpis: Raj na ziemi, Shagan Paradise, Maldives, Best Time. A w odbiciu okularów przeciwsłonecznych leżących na stoliku widziałam postać. Mężczyznę robiącego to zdjęcie. Mężczyznę w koszulce polo, którą sama kupiłam Piotrowi na urodziny. Poczułam uderzenie gorąca. Malediwy. Nie Berlin, nie praca. Luksusowe wakacje z młodą kochanką. A ja siedziałam w domu, planując rocznicową kolację. Pieniądze, które ukradł z naszego konta, nasze wspólne oszczędności, finansowały teraz ich romantyczny wypad. Przewinęłam dalej. Zdjęcia z ostatnich kilku miesięcy, z pozoru niewinne. Grupowe wyjścia po pracy. Ale na każdym z nich ona stała blisko niego. Zbyt blisko. Jej ręka na jego ramieniu.
Jego uśmiech skierowany tylko do niej. A potem znalazłam komentarz pod jednym z jej zdjęć sprzed miesiąca. Komentarz od jej przyjaciółki. Kiniu, promieniejesz, ten twój tajemniczy P czyni cuda. Wszystko ułożyło się w jedną, ohydną całość. To nie był impuls, to nie była chwila słabości. To był romans, który trwał od miesięcy, starannie ukrywany, zaplanowany. A nasza rocznica była tylko symboliczną datą, którą wybrał na ostateczne cięcie. Na spektakularne upokorzenie mnie. Gniew, który do tej pory był tylko iskrą, rozgorzał we mnie potężnym ogniem. Ten ogień wypalił resztki łez i smutku. Zastąpił je chłodną, twardą jak stal determinacją. On myślał, że mnie zniszczył. Myślał, że zostawił mnie bez grosza i bez sił do walki. Nie wiedział, z kim zadarł. Nie znał kobiety, którą sam stworzył w momencie, gdy wysłał tamtego SMS-a. Następnego dnia obudziłam się inną osobą. Ból wciąż tam był, ale teraz miał cel. Był paliwem. Wiedziałam, że nie mogę pozwolić, by to uszło mu na sucho. Nie chodziło już tylko o pieniądze. Chodziło o godność, o sprawiedliwość. Małgosia, widząc zmianę w moim spojrzeniu, uśmiechnęła się lekko. Wróciłaś, powiedziała. Przez cały dzień działałam metodycznie. Pierwszy telefon wykonałam do prawnika specjalizującego się w sprawach rozwodowych i podziale majątku. Przedstawiłam sytuację jasno i bez emocji. Przesłałam mu screeny wiadomości, wyciąg z konta, dowody z profilu Kingi. To jest klasyczna sprawa o rozwód z orzeczeniem o wyłącznej winie, powiedział. A przywłaszczenie wspólnych środków to sprawa karna. Będziemy walczyć. Ale wiedziałam, że formalna droga prawna to jedno. To potrwa miesiące, może lata. A ja potrzebowałam czegoś więcej. Potrzebowałam, żeby on poczuł choć ułamek tego upokorzenia, które mi zafundował. Piotr zbudował całe swoje życie na wizerunku. Człowiek sukcesu, godny zaufania lider, przyszłość firmy ProInvest. Jego reputacja była dla niego wszystkim. I to właśnie w nią postanowiłam uderzyć. Zaczęłam research. Piotr miał wrócić ze swojego raju za tydzień. Znalazłam w jego kalendarzu, który wciąż synchronizował się z moim laptopem, notatkę na następny piątek. Prezentacja wyników kwartalnych. Sala konferencyjna A11. To było jedno z najważniejszych wydarzeń w firmie. Prezentacja dla całego zarządu, kluczowych inwestorów i menedżerów wyższego szczebla. Piotr miał być jedną z głównych gwiazd tego wydarzenia. Miał przedstawiać projekt, który był jego dzieckiem. Projekt oparty, o ironio, na budowaniu długoterminowego zaufania z klientami. I wtedy w mojej głowie narodził się plan. Szalony, ryzykowny, ale jednocześnie genialny w swojej prostocie. Nie zamierzałam krzyczeć ani robić scen. Zamierzałam użyć jego własnej broni, korporacyjnego teatru, przeciwko niemu.
Przez następny tydzień przygotowywałam się jak do najważniejszej bitwy w moim życiu. Sprzedałam część biżuterii, którą dostałam od rodziców, żeby mieć gotówkę na prawnika i na bieżące wydatki. Spędziłam godziny na rozmowach z prawnikiem, przygotowując oświadczenie. Ale przede wszystkim dbałam o siebie. Zaczęłam jeść, zaczęłam spać. Poszłam do fryzjera. Kupiłam nową sukienkę, prostą, elegancką, w kolorze głębokiego granatu. To nie miała być kreacja porzuconej żony. To miał być strój kobiety, która przyszła załatwić sprawy biznesowe. W czwartek wieczorem, dzień przed prezentacją, zobaczyłam, że Piotr jest z powrotem aktywny w Warszawie. Dodał nawet zdjęcie na swój profil. On, w garniturze, na tle logo ProInvest z podpisem „Z powrotem do pracy. Czas tworzyć przyszłość”. O tak, Piotrze, szepnęłam do ekranu. Czas tworzyć przyszłość. Moją przyszłość. W piątek o 10 rano stałam przed szklanym wieżowcem, w którym mieściła się siedziba ProInvestu. Czułam, jak serce wali mi w piersi, ale moja twarz była spokojna, wręcz obojętna. Wyglądałam jak jedna z setek kobiet w biznesowych strojach, które codziennie przekraczały próg tego budynku. Recepcjonistka spojrzała na mnie pytająco. Anna Kowalska, powiedziałam pewnym głosem. Jestem umówiona na prezentację wyników kwartalnych. Moje nazwisko musiało być na jakiejś liście gości towarzyszących, bo bez problemu dostałam identyfikator. Wjechałam windą na 20. piętro. Korytarze pachniały pieniędzmi i ambicją. Wszędzie chodzili ludzie w idealnie skrojonych garniturach, rozmawiając ściszonymi głosami. Sala konferencyjna A była ogromna. Na podwyższeniu znajdowała się mównica i wielki ekran. W pierwszych rzędach siedział zarząd firmy, poważni panowie w średnim wieku. Dalej menedżerowie i goście. W tłumie dostrzegłam Kingę. Siedziała w trzecim rzędzie, wpatrzona w podium z uwielbieniem. A potem na scenę wszedł on, Piotr. Wyglądał doskonale. Pewny siebie, opalony, uśmiechnięty. Ukłonił się lekko i zaczął swoją prezentację. Mówił płynnie, z pasją. Jego głos niósł się po sali. Opowiadał o wizji, o zaufaniu, o partnerstwie na lata. Słuchałam go i nie czułam już bólu. Czułam tylko zimną, chirurgiczną precyzję. Zajęłam miejsce z tyłu sali, przy przejściu. Czekałam na odpowiedni moment. Nadszedł, gdy Piotr kończył swoją część. Na ekranie za nim pojawił się wielki napis: Zaufanie, fundament naszej przyszłości. Dziękuję Państwu, powiedział, a sala odpowiedziała mu gromkimi brawami. Prezes firmy siedzący w pierwszym rzędzie skinął z aprobatą głową. To była moja chwila. Wstałam i ruszyłam w stronę sceny. Szłam powoli, miarowym krokiem. Moje szpilki stukały cicho o podłogę. W sali zapadła cisza. Wszyscy patrzyli na mnie. Piotr zamarł z mikrofonem w dłoni, a jego uśmiech zniknął, zastąpiony przez niedowierzanie i strach. Zobaczył mnie. Nie weszłam na scenę.
Zatrzymałam się tuż przed nią, stając twarzą w twarz z zarządem. Przepraszam, że przeszkadzam, powiedziałam, a mój głos, wzmocniony przez idealną akustykę sali, był zaskakująco mocny i spokojny. Nazywam się Anna Kowalska. Jestem żoną pana Piotra Kowalskiego, a przynajmniej byłam nią do zeszłego wtorku. Na sali słychać było szmer. Piotr stał jak sparaliżowany. W zeszły wtorek obchodziliśmy 10. rocznicę naszego ślubu. Kontynuowałam, patrząc prosto w oczy prezesa. Tego dnia pan Piotr, państwa ekspert od budowania zaufania, opróżnił nasze wspólne konto bankowe, zabierając oszczędności całego naszego życia i wysłał mi SMS-a z prośbą o rozwód, podczas gdy przebywał na luksusowych wakacjach na Malediwach ze swoją asystentką, panną Kingą, która siedzi w trzecim rzędzie. Wskazałam na nią palcem. Twarz dziewczyny stała się biała jak papier. Wszystkie głowy odwróciły się w jej stronę. Chciałam tylko osobiście pogratulować firmie ProInvest, tak wybitnego specjalisty od partnerstwa i długoterminowych inwestycji. Jak widać, pan Kowalski traktuje swoje zobowiązania niezwykle poważnie, zwłaszcza te dziesięcioletnie. W sali panowała grobowa cisza. Słychać było tylko przyspieszony oddech Piotra do mikrofonu. Dziękuję za uwagę. Nie będę już państwu zabierać cennego czasu. Odwróciłam się na pięcie i tym samym spokojnym, miarowym krokiem ruszyłam do wyjścia. Nikt nie próbował mnie zatrzymać. Gdy mijałam ostatni rząd, słyszałam za sobą pierwsze nerwowe szepty, które zaraz przerodziły się w głośny gwar. Nie obejrzałam się. Wyszłam z sali, z budynku i stanęłam na ulicy. Wzięłam głęboki oddech. Po raz pierwszy od tygodnia poczułam, że mogę oddychać pełną piersią. To nie była zemsta. To było odzyskanie kontroli. Skutki mojej wizyty w ProInveście były szybsze i bardziej dotkliwe, niż mogłam sobie wyobrazić. Już następnego dnia dowiedziałam się od znajomej, której mąż pracował w tej samej firmie, że Piotr został wezwany na rozmowę dyscyplinarną. Skandal obyczajowy połączony z publicznym podważeniem kluczowych wartości firmy był czymś, czego zarząd nie mógł zignorować. Kilka dni później Piotr został zwolniony. Stracił wszystko, na co pracował. Stanowisko, prestiż, reputację. Sprawa rozwodowa, dzięki zebranym dowodom, potoczyła się ekspresowo. Sąd orzekł rozwód z jego wyłącznej winy. Nakazał mu również zwrot połowy pieniędzy, które zabrał z naszego konta. To była długa i trudna walka, ale mój prawnik był nieustępliwy. Mieszkanie, które kiedyś było naszym wspólnym gniazdem, stało się moją twierdzą. Na początku cisza w nim była ogłuszająca, ale powoli zaczęłam wypełniać ją na nowo. Moją muzyką, moimi książkami, moimi planami. Sprzedałam jego drogie meble, a za uzyskane pieniądze kupiłam wielki stół kreślarski, o którym zawsze marzyłam. Pewnego popołudnia, siedząc przy tym stole, z filiżanką herbaty w dłoni, otworzyłam stary szkicownik. Ten, w którym lata temu rysowałam ogrody moich marzeń. Zaczęłam szkicować. Najpierw nieśmiało, Potem z coraz większą pasją. Poczułam, jak wraca do mnie coś, co dawno utraciłam, radość tworzenia. Zaczęłam od małych zleceń. Projekt ogrodu dla sąsiadki, aranżacja tarasu dla znajomej Małgosi. Moje projekty były doceniane. Wieść o tej dziewczynie, co robi piękne ogrody, zaczęła się rozchodzić. Pół roku po rozwodzie założyłam własną, jednoosobową firmę Zielona Przestrzeń. Nie powiem, że to było łatwe. Były dni pełne zwątpienia i samotności. Były momenty, kiedy wspomnienie zdrady wracało z bolesną siłą. Ale za każdym razem, gdy patrzyłam na swoje ręce ubrudzone ziemią, gdy widziałam, jak roślina, którą posadziłam, wypuszcza nowe pędy, czułam, że ja też rosnę, że zapuszczam nowe, silniejsze korzenie. Dziś, 2 lata po tamtym dniu, moje życie wygląda zupełnie inaczej. Moja firma się rozwija. Zatrudniam 2 osoby. Nadal mieszkam w tym samym mieszkaniu, ale teraz jest ono pełne światła, roślin i śmiechu moich przyjaciół. Nie szukam nowej miłości. Znalazłam coś znacznie ważniejszego – samą siebie. Znalazłam siłę, o której istnieniu nie miałam pojęcia. Piotr? Słyszałam, że wyjechał z Warszawy. Podobno jego związek z Kingą nie przetrwał próby czasu, gdy zniknęły pieniądze i prestiż. Czasami zastanawiam się, czy kiedykolwiek zrozumiał, co tak naprawdę stracił. Ale szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Jego historia się skończyła. Moja dopiero się zaczyna. Okazało się, że zgliszcza, które mi zostawił, były najlepszym możliwym fundamentem. Fundamentem pod budowę nowego, wspaniałego ogrodu. Mojego ogrodu. Ta historia to opowieść o upadku, ale przede wszystkim o sile, która rodzi się w najtrudniejszych chwilach. Ania odnalazła swoją drogę, ale jej podróż z pewnością nie była łatwa. A jakie są wasze historie? Czy kiedykolwiek musiałyście zacząć wszystko od nowa? Co dało wam siłę do walki? Zostawcie swój komentarz poniżej. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, radami, słowami wsparcia dla innych kobiet, które mogą być teraz na podobnym zakręcie życiowym. Wasze historie mają ogromną moc, a jeśli chcecie usłyszeć więcej opowieści o niezwykłej sile kobiet, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i wcisnąć dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym filmie.